Dziś Wam pokażę, jak zrobić swój własny serwer w Minecraft. Otóż wchodzimy na stronę Aternos. Aternos. I tutaj klikacie graj. W sumie wy będziecie się musieli logować, ale to jest strasznie proste, nie tak jak zwykle. Klikacie graj. Tutaj macie takie coś i już macie tutaj napis uruchom i już macie swój własny serwer. Mi coś nie działa, jak uruchamiam, to mam jakiś tak jakby mod mi źle poszedł i nie mogę wchodzić. No ale za to są różne inne gierki. No i potem jak kliknęliście uruchom, no to też musicie tam oczywiście zrobić ten adres serwera, jaki chcecie mieć. Tak, jakby coś, to ja mam ignacy.aternos.me. Ale wam jeszcze pokażę taki fajny tutaj serwerek. Już wam poczekajcie, pokazuję tutaj. Poczekajcie, zrobię cięcie i już wam to pokażę. Dobra, i to jest ten adres serwera. Jakbyście nie wiedzieli, to już wam mówię, o co w tym serwerze polega. No to tak jakby, no to co zawsze, czyli po prostu taka rozgrywka. Ja mam już tutaj dobry, jak chcecie, to możecie teraz właśnie dołączyć do mnie, bo ja tutaj będę grał godzinami i zrobimy swoją rozgrywkę. I ja wam dam oczywiście darmowe ity jakieś, jak oczywiście, bo ja już jestem blisko netherite'owych, więc jak będę miał już te netherite'owe, to wam będę rozdawał diaksowe ity. No więc dołączajcie do tego serwa, polecam go. No i cześć!